Podjeżdżamy na stację, ustawiamy się w kolejce. Po dojechaniu otwieramy bak paliwa i mówimy panu, za ile chcemy zatankować. Koniecznie sprawdźcie na wyświetlaczu, czy jest wyzerowany przed zatankowaniem, bo niektórzy próbują oszukiwać. I nalane do pełna, płacimy, zamykamy wlew, klapę i odjeżdżamy. Wybierając miejsce do zjedzenia, warto zwrócić uwagę, ile ludzi siedzi w środku. Zwiększa to szanse na trafienie na smaczne miejsce. W dodatku koniecznie spytajcie przed zamówieniem, ile kosztuje jedzenie. Często sprzedawcy po prostu chcą was naciągnąć, jeżeli nie spytacie wcześniej. Lin mówi, że mogą dać wam nawet dziesięciokrotnie wyższą cenę. Szczególnie robią to w pustych miejscach, gdzie nikt nie przychodzi i gdy trafi im się ślepe i kurze ziarno, czyli przypadkowy klient, no to chcą sobie zrekompensować brak zarobków i próbują go nabić w butelkę. To jest Bánh cuốn, czyli placki ryżowe, takie lepkie, bardziej naleśniki ryżowe, z zawijanymi w środku grzybami i mieloną wieprzowiną i następnie macza je się w wywarze z kości. Bulion możecie sobie doprawić limonką, cytryną. No, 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 no. No, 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 I was just showing. <laughs> Give it to you, I prefer to use this one. Ja z kolei wolę czosnek i chili do środka.
Ăn mười năm nữa còn ăn làm thêm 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 nhiều lần làm làm cái chuyện đây này.
A więc z wiaderka nabiera sobie ciasto z ryżu, mocno wodniste, rozsmarowuje, <laughs> przykrywa patelnią i czekamy, aż się zetnie. <laughs> Teraz widzicie, w misce ma farsz. <laughs> Nakłada go troszeczkę do środka.
Được rồi, thành cái bánh.
Hmm.
Đấy.
Zwija, przecina.
Có rồi mà.
No, <laughs> dokłada kilka gotowych i jest. <laughs> Thank you. U nas przy drodze sprzedają grzyby, jagody w Wietnamie, trzcinę cukrową i miód. Kupiliśmy kilka pałeczek i pokażemy wam, jak to jeść.
A tak się robi sok z trzciny cukrowej. A tak wygląda obrana i pokrojona trzcina cukrowa, gotowa do jedzenia. Zobaczcie, mamy też dwa rodzaje trzciny cukrowej. Ta po lewej jest bardziej miękka, po prawej twarda i nieco słodsza. Tą po lewej używamy do krojenia na kawałeczki i jedzenia.
Ôi.
<laughs> O, thank you. Zobaczcie, pan tutaj zobaczył, że kręcę, więc podszedł i mi dał kilka kawałków do skosztowania.
Cái mía kia nó cứng lắm.
<laughs>
Hả?
No nawet dali mi trzcinę cukrową i zaprosili, żebym sobie popił z nimi
Thế để em sạc thôi chị ơi. Sạc
i pokosztował.
Tắt cái bóng đi xong là
Trzcinę generalnie.
sạc điện nước này thoải mái.
<laughs> Trzcinę musicie jeść, gryźć, wypić z niej sok i wtedy wypluć resztki. <laughs> Very nice. <laughs>
Sạc trực tiếp đây à, đây rồi, có cổng đây rồi.
O. <laughs> So funny. Patrzcie. Tu zapraszają was na winko ryżowe i po wypicie musicie sobie z nimi uścisnąć rękę. A, no i prawie bym zapomniał. Oto sok z trzciny cukrowej. Przepyszny i słodziutki. Wasze zdrówko.
Ông điếc cây tre mà cây tre vùng cao hút này.
Dobra, zobaczycie teraz, jak wali się tuglao. Tytoń z, z bongosa.
Em cái này hơi mảnh.
O, lekki zaciąg już klepie.
Hôm nay ai vừa vừa hút sao? Lúc này anh không hút hết sao ấy? Thế thảo nào em sao?
hít vào hơi là dính ngay mà, thì hút sau dính
<laughs>
Nali dali.
ngay.
<laughs> So soft.
Thôi, làm gì không sao đâu.
<laughs>
Lấy vợ Việt Nam mà được, hút thuốc lào không được thì nói chuyện gì làm kinh tế Việt Nam nhé.
No, no, no. <laughs> Too strong, too strong. I already tried few times.
À, à.
<laughs> Popiliśmy z ziomkami, pośpiewaliśmy. Dali mi w prezencie trzcinę cukrową na podróż. I jedziemy dalej. Everybody sing a song, do da, do da, rampi pampi pampi bum bum, do da day.
So mani da do sing ga ring ting ting sing ga ring ting ting oh mani da do.